Siemanko, z tej strony Marcel, witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj zrobimy sobie challenge taksówkarz exe. Challenge polega na tym, że muszę znaleźć taksówkę i przewieźć innych graczy. Aczkolwiek nie mogę opuścić tej taksówki w celu na przykład wzięcia czegoś, w sensie jakiejś broni albo, nie wiem, leczenia, tylko muszę cały czas w niej siedzieć. Jedyna sytuacja, w której mogę wyjść z taksówki, to taka, jak kogoś widzę, żeby przy nim kucnąć. Dzisiaj zrobiłem ten challenge z Oskarem. A, i jeszcze jedna zasada była taka, że muszę jeździć przepisowo, co jest dosyć ciężkie, bo gram na padzie. Wydaje mi się, że na klawiaturze jest to trochę łatwe jeżdżenie. Okej, więc przejdźmy do odcinka. Pierwsza próba zaczęła się tak, że znalazłem tą taksówkę i szukałem trochę graczy. Tutaj czekałem na parkingu, aż ktoś przyjdzie, bo była to najlepsza sytuacja, ponieważ mieliśmy blisko stację, żeby dotankować auto. Możecie również dać znać w komentarzu, jak Wam się podobało moje nowe intro, które sam zrobiłem. Wyruszyliśmy w poszukiwania ludzi. O, i właśnie żeśmy ich znaleźli. Tylko niestety do nas strzelali i nas zabili. Więc widzimy się w następnej próbie. Okej, teraz sobie polecimy na przyjemny park, albo zalew zastoju, albo zielone żywopłoty, bo to są takie, wydaje mi się, miejscówki najbardziej oblężane, a przy okazji, które mają trochę samochodów do właśnie wykonania tego challenge'u. Okej, teraz sobie polecimy na zielone żywopłoty i mam nadzieję, że znajdziemy tam jakąś taksówkę, oczywiście działającą. Okej, po dwóch taksówkach rozwalonych znalazłem jedną działającą i uciekamy stąd. Troszkę dalej zobaczę, czy ktoś tutaj będzie nie strzelający do nas. Dobra, Oskar wziął zlecenie na jakiegoś typka.
Jak widzicie, Oskar kuca, żeby się z nimi tak jakby zaprzyjaźnić. No ale nie chcieli się, jak widać, zaprzyjaźnić. Lecimy do trzeciej próby. Ostatnia próba będzie na przyjemnym parku. I mam nadzieję, że mi się tu uda, bo tak to będzie challenge niezaliczony. A jednak lecimy na zalew zastoju. Żeby challenge się udał, muszę przewieźć jedną osobę przez jakiś tam okres czasu i później jak ona wysiądzie, bo na przykład kogoś zauważy, czy coś takiego, to żeby ona mnie nie zabiła. Żeby po prostu ją ktoś zabił albo mnie ktoś inny zabił. I wtedy będzie wyzwanie zaliczone. Okej, mamy działającą taksówkę. I jedziemy. Okej, więc jedziemy sobie teraz do tego domku z tą skrzynką taką do przeszukania. Czekam na Oskara, bo oczywiście nie mogę wyjść z taksówki. I jedziemy dalej w poszukiwaniu graczy. Nie chciałem, po prostu nie chciałem z nimi, bo mogliby do mnie zacząć strzelać. Okej, mamy ludzi. Powiem Oskarowi teraz, żeby szybko wysiadł i zaczął kucać. Może się uda. Udało się! Niech wsiądzie jeszcze tylko. Oskar wsiadł. Wsiadł, udało się! O kurczę, byleby nas teraz nie zabił, bo tak to challenge będzie niewykonany. Może jego teammate jedzie? No dobra, jedziemy za nim, tylko musimy to zrobić w miarę przepisowo. Nie przekraczamy prędkości. No tu trochę, ale nikt nie widzi. Teraz jak jest stop, to musimy się oczywiście zatrzymać. I jedziemy dalej za tamtym typkiem.
Nie musimy zajeżdżać na stację, bo mamy dosyć sporo paliwa. Wysiadł, bo zebrać lód po prostu. Wsiadaj, koleś. <laughs> Będzie tańczył teraz. O kurde. Ale to... No to nie jego teammate chyba? Czy jego teammate w końcu? No nic, ważne, że nie mogę wyjść z taksówki. A, i jeszcze jedna zasada jest taka, że mogę tylko wyjść, oczywiście w przypadku, gdy chcę zwabić kogoś do taksówki, czyli zacząć kucać, albo podnieść swojego teammate'a. Tego nie dopowiedziałem na początku, ale to też jest dosyć ważne. Więc teraz go mogę podnieść i wracać dalej do taksówki. Ale wydaje mi się, że challange jest już zaliczony, ponieważ właśnie z tymi typkami jechaliśmy wcześniej i nas nie zabili. Dobra, Oskar już wsiadł, tu nikt nie został, więc możemy jechać dalej. Jakąś jeszcze beczkę żeśmy zrobili. Dobra, oni tutaj są. Tylko już nie wiem, który jest nasz, a który nie jest nasz. O kurde. Oskara zabili. Dobra, idę go podnieść. Serio, zabił mnie. I to był chyba ten typek, więc niestety... Ale challenge niewykonany, bo jak wiecie, na każdy challenge mam 3 próby. Okej, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Cześć!